Siema, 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 witam Was bardzo serdecznie z tej strony Ceku. Oto jak widzicie na ekranach jest Age of Civilization dwa. No i teraz pytanie do Was zasadnicze, czy zastanawialiście się, jak to by było, gdyby pan Janusz Korwin był prezydentem Polski? No właśnie, postanowiłem tutaj zagrać taki scenariusz w taki sposób, gdyby właśnie Korwin był prezydentem. No i właśnie pokażę Wam też, że jest to możliwe. Jestem ciekaw, czy, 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 czy wiedzieliście, że w ogóle jest to możliwe. No i właśnie w tym odcinku Wam to pokażę, a może nawet y, zrobię serię y, właśnie, właśnie w taki sposób. Y, no zobaczymy. Y, a więc tak, tutaj sobie wybieram oczywiście scenariusz, współczesny świat. Czytaj scenariusz. No i właśnie, gdzie mamy Polaków? Polaków mamy tutaj i jak widzicie, pan Janusz jest tutaj prezydentem Polski. Janusz Korwin-Mikke jest, jest. Czyli wszystko elegancko działa. Pewnie jesteście zaskoczeni, ale tak działa to. Oczywiście jest demokracja, elegancko. No i co? Właściwie można powiedzieć, że pan Janusz tutaj spełnił swoje marzenie, został prezydentem Polaków, może rządzić. No i tutaj jako prezydent Polski też ma dużą możliwość spełniania swojego marzenia, czyli tutaj zniszczenia Unii Europejskiej, a więc tutaj myślę, że w trakcie rozgrywki będziemy mogli zająć Niemcy, a później dojść do Belgii, gdzie będziemy musieli zniszczyć Brukselę, także tak to wygląda. No i co? No to chyba zaczynamy. Dobra, zobaczmy, od czego by tutaj warto było zacząć. A więc tak, podatki, podatki. Niskie podatki. Pan Janusz zawsze mówił, że ważne są niskie podatki. No ale kurde, bez podatków tak będzie trochę słabo, nie? Znaczy, nie, nie, on nie powiedział, że w ogóle nie będzie, ale będą, powiedział, że będą niższe. Dobra. Uznajmy, że sobie utrudnię troszeczkę rozgrywkę. Zazwyczaj zawsze dawałem maks podatki we wcześniejszych odcinkach, więc tutaj sobie, nie wiem, obniżę, nie? Dobra. E, oczywiście na badania trzeba kasę też stracić, tak z pięć procent. No i tak to zostawmy. To, co jest ważne tutaj, to oczywiście przyrost populacji na razie dam pięć, ale przyrost ekon- ekonomiczny, wpływy z podatków, czyli z tych podatków, które tam zaznaczyłem, czyli to właściwie nie jest żadne powiększenie. E, badania, dobra, z pięć. No i utrzymanie wojska tutaj, myślę, z dziesięć koniecznie musi być. Zostaje mi pięć punktów.
Dobra. Przyrost populacji osiem. Myślę, że utrzymanie wojska będzie bardzo ważne tutaj. No właśnie, tylko że zanim pójdziemy na Niemcy i zanim tutaj dotrzemy do Belgii, no to będzie trzeba sobie tutaj jednak się wzmocnić poprzez zwiększenie ekonomii. A żeby zwiększyć ekonomię, to prawdopodobnie będę musiał tutaj pokonać jakieś mniejsze państewka, czyli tutaj, nie wiem, Czechy, Słowację albo Litwę. W ten sposób z Niemcami na pewno na początek poprawię sobie relacje i podpiszę pakt o nieagresji, bo tutaj raczej nie chcę, żeby tutaj mi robili problemy. Ukraina tak samo, zobaczymy później, czy będziemy z nimi walczyć. Najbardziej mi właśnie zależy na Niemcach. Także tutaj pakt o nieagresję z Ukrainą. Okej. Zobaczmy, Czechy. Czechy mają ekonomię czterdzieści siedem tysięcy, Polacy mają, wiadomo, że więcej. Tak, pan, pan Korwin ma sto dwadzieścia sześć tysięcy ekonomii, także bardzo ładnie. Ehm, dobrze, w takim razie chyba będziemy szli na Czechy i Słowację na początek, żeby powiększyć swoją ekonomię. Pakt o nieagresję z Białorusią, z Litwą i myślę, że tutaj jeszcze ze Sło-, o, na Słowację mógłbym też w sumie na początek pójść. No właśnie, jak pójdę na Czechy, to odsłonię się. Czekajcie, niech tu przemyślę. Dobra, najpierw Słowaków pokonam. Dobra. Oczywiście zeskipuję kilka tur, żeby tu zdobyć jak najwięcej pieniędzy. Dobrze. Przypominam, że oczywiście tutaj to jest e, bardzo uczciwy prezydent, który pobiera niskie podatki, niższe przede wszystkim niż inni prezydenci. Dobra, tutaj e, zrekrutuję sobie z dwa tysiące. Tutaj też niech będzie z trzy. Dobra. Dajemy max. Myślę, że zaraz Słowaków będzie można zaatakować. pięć i sześć, ponad dziesięć tysięcy. Tu mam jeszcze dwa tysiące w razie czego. Przenieść tutaj w razie niech przyjdą. No i co? No i chyba wypowiadamy wojnę e, Słowacji. Coś mi się wydaje, że ta Polska e, pod przywództwem pana Korwina będzie naprawdę e, mocną Polską. Zobaczymy. No i pięknie, pięknie. Patrzcie, jak ładnie wchodzimy e, Słowaków. Także no widać, jak, jak dobra jest ta Polska. Dobra, tutaj sobie na wszelki wypadek zrobię tak, tutaj tak, tak i tu elegancko. Dobra. Raz. Pięknie.
Uuu. No i właściwie zostaje tutaj stolica. Także a w Bratysławie mieli tylko dwieście piętnaście dywizji, dwieście piętnaście jednostek, więc tak to wygląda. No i co? I mamy sto procent ziem słowackich. Rozmowy pokojowe, oczywiście wszystko sobie zagarnę pięknie. Wyślij żądania, tak. No i elegancko, słuchajcie, no. Polska pana Janusza Korwina pokonała Słowaków, dzięki czemu zwiększyliśmy tutaj ekonomię Polaków ze stu dwudziestu tam bodajże tysięcy na sto pięćdziesiąt jeden, także Polacy się w tym momencie, jak widzicie, no, ulepszyli, tak, wzmocnili, dzięki czemu będziemy więcej zarabiać, a dzięki temu też, no oczywiście, gdzieś, gdzieś tutaj, no będziemy mogli też rekrutować więcej jednostek, no i wtedy będziemy mogli pójść na Niemcy. Niemcy mają, jak widzicie, sto dwadzieścia pięć tysięcy ekonomii, czyli mają mniej. Aha. I nawet nas lubią, o, o dziwo, a my chcemy ich zniszczyć. No to, to oni chyba nie wiedzą, co, chyba nie wiedzą, co pan Janusz tutaj szykuje na nich. No ciekawe, jak to się zakończy. No nieistotne. Mają sto dwadzieścia pięć tysięcy, ale jednak mają dużo prowincji. No to, to mimo wszystko nie będzie tak łatwo. Eee, także myślę, że tutaj warto by było obstawić e, granicę e, ze Słowakami, tak? Fu, ze Słowakami. E, co już gadam? Przecież Słowację e, przejąłem, e, tutaj z Czechami, tak? Więc e, no, trzeba trochę poskipować oczywiście, żeby gdzieś te pieniądze tam były. No, przypominam, że mam niższe podatki, więc no nie, nie zarabiam tak dużo. Bynajmniej nie kradnę tych pieniędzy. Yy, dobra, więc tutaj jeden punkt, przyrost, wpływy z podatków. Yy, dobra. pięć, dwa. No myślę, że zaraz, ile oni mają? Mają czterdzieści siedem tysięcy ekonomii. A mam sto pięćdziesiąt. Myślę, że pokonam ich. Dlatego tutaj dyplomacja, wypowiedz wojnę. Raz. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Trzymajcie kciuki. Dobra. Elegancko. Elegancko. Wchodzimy. Przenieść do... No, tutaj będę musiał dokonać jakiejś rekrutacji na szybko. Uuu, no, no tego się nie spodziewałem.
Dobrze, ale zrobimy tak, właśnie, właśnie, właśnie. Coś takiego będzie trzeba zrobić, bo tam było chyba około sześciu tysięcy z tego, co tam widziałem. Sprawdźmy więc, jak to się zakończy. Dobra, jest, pięknie. Jest, Praga już jest Polska. Dobra. No i co, wariaty? Udało się. Udało się. Jesteśmy najlepsi. sto procent terenów czeskich zajęliśmy. Wyślij żądania. No i właściwie tak teraz wyglądają granice Polski. Mamy sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące ekonomii. Fantastycznie to wygląda. E, oczywiście tutaj pan Janusz spisał się bardzo dobrze. E, także słuchajcie, to jest moja propozycja mm, właściwie na serię odcinkową z Age of Civilization. Polska prowadzona panem Januszem. E, napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Oczywiście nie zapomnijcie o łapkach w górę. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwonkiem. Wtedy żaden odcinek ani ewentualna transmisja z Age'a was nie ominie. Także naprawdę bardzo, bardzo gorąco polecam. No i co, ja wam życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Hej, hej.